Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Te słowa, które wypowiedział Chrystus, usłyszeliśmy, moi drodzy, przed chwilą w tej Ewangelii i chciałbym, żeby te słowa bardzo mocno nam towarzyszyły. Dziś, kiedy stajemy przed trumną świętej pamięci Antoniego, każdy zmarły może już nam niewiele w tym miejscu i w tym momencie powiedzieć. Pozwólmy, aby teraz przemówił Bóg przez swoje słowo, przez tą wspólną liturgię i modlitwę. Celem życia człowieka, to co dzisiaj tak mocno wybrzmiewa, jest sam Jezus Chrystus. On jest drogą, On jest prawdą, On jest życiem. Nasze ziemskie pielgrzymowanie powinno mieć cel, powinno mieć sens, powinno prowadzić nas jakąś konkretną drogą. I dzisiaj Chrystus nam właśnie o tym przypomina, że nie chce i nie zostawia nigdy człowieka samego w tym życiu doczesnym i chce, pragnie towarzyszyć na drodze. Chce prowadzić, chce towarzyszyć. I zawsze w Ewangelii znajdujemy takie założenie pewne. Chrystus mówi: jeśli chcesz, mogę cię uzdrowić. Jeśli chcesz, mogę uczynić wielkie rzeczy w twoim życiu. Jeśli chcesz, pójdź za mną. Zostawia nam zawsze wolną wolę. Moi drodzy, liturgia pogrzebowa jest też po to, abyśmy i my zapytali właśnie, czy odpowiadamy na to zaproszenie Chrystusa. Czy chcemy Go uczynić pierwszym w naszym życiu? Czy chcemy, aby nasze życie miało sens, aby nas prowadziło do czegoś, co nie przeminie, nie umrze, nie zostanie tylko zakopane pod ziemią, ale będzie nas prowadziło do wieczności, do szczęścia wiecznego. Dzisiaj chcemy zrozumieć istotę tych słów, że bez Chrystusa nasze życie nie jest warte niczego, że to On nadaje sens naszemu życiu, że pełnia życia jest właśnie przy Bogu. Skoro On jest życiem, skoro On jest drogą, skoro On jest prawdą, pytajmy siebie, jaka jest nasza relacja z Bogiem. Jak bardzo dopuszczamy Boga, Jego łaskę, Jego błogosławieństwo do naszego życia.
Chrystus przychodzi w sakramentach świętych. Zauważmy 7 sakramentów świętych, których podaje nam Kościół, których nam udziela we wspólnocie Kościoła. Mają nas umacniać na tej drodze do bycia z Chrystusem przez całe życie, od początku tego życia, od chrztu aż do śmierci. I każdy ten sakrament jest wielkim obdarowaniem. Dla chorych, szczególnie przygotowujących się do śmierci, tymi sakramentami jest pokuta, jest przyjęta Eucharystia do serca, jest namaszczenie chorych, które może uzdrowić nie tylko duszę, ale nawet i ciało. Wiele osób, szczególnie w czasie pierwszych piątków miesiąca, oczekuje wręcz na kapłana, oczekuje wręcz na jego posługę i na przyjęcie Eucharystii Komunii Świętej. I to jest dla nich najważniejsze spotkanie z Bogiem tu na ziemi. Nie mogą już nieraz fizycznie być w Kościele, ale właśnie chcą te trudne chwile swojego życia, choroby, cierpienia, być może nawet przygotowania do śmierci, przeżywać w komunii z Jezusem Chrystusem, w głębokim z Nim zjednoczeniu. I uczmy się tego od naszych bliskich, tych, którzy nam pokazują, jak ważne jest, aby każdego dnia trwać przy Chrystusie i trwać w Jego Kościele. Bo tylko wtedy to życie ma sens, jest życiem w pełni i prowadzi do czegoś bardzo konkretnego. Otaczajmy dzisiaj modlitwą naszego brata świętej pamięci Antoniego, ale pytajmy też o naszą drogę życia. Dokąd zmierzamy? Czy na końcu tej drogi rzeczywiście będzie czekał na nas Jezus Chrystus, który nas przyjmie swoim miłosierdziu, swoim miłosiernym sercem? Czy właśnie czeka nas pewnego rodzaju pustka, bezsens? Módlmy się o nasze zbliżenie do Boga, o nasze przyjęcie Chrystusa. Każda zmarła osoba niech będzie dla nas okazją właśnie do takiej refleksji nad życiem ludzkim, nad sensem wiary, nad przemijaniem tego życia i nad tym, jak bardzo Chrystus chce objąć swoją miłością każdego człowieka we wspólnocie Kościoła. Amen.